Pamiętamy, jak media nam doniosły o nadaniu imienia pięknemu kremowemu tulipanowi Maria Kaczyńska. Nie tak dawno, stosunkowo niedawno w mediach znów odczytaliśmy o chrzcinach tulipana Jan Paweł drugi. Wszystkie one, jak na przykład Irena Sendlerowa, tworzą tak zwaną kolekcję szlachetnych gatunków. Dzisiaj przyszedł czas na kolejną odmianę, aby nadać jej imię. Jest, wiadomo, odmianą nową, nieznaną do tej pory. Nie mieliśmy jeszcze okazji ani jej widzieć, ani nią handlować. Więc, proszę Państwa, ta chwila nadchodzi. A że dla nas, Polaków, jest to dzień szczególny w związku z dzisiejszymi wydarzeniami, pozwólcie Państwo, że przytoczę cytat. Starajmy się postępować i tak żyć, by nikomu w naszej ojczyźnie nie brakło dachu nad głową i chleba na stole, by nikt nie czuł się samotny, pozostawiony bez opieki. To, proszę Państwa, oczywiście cytat błogosławionego Jana Pawła drugiego. Wielu Polaków szło w myśl tej, tego przesłania. Na pewno to przesłanie realizował prezydent Lech Kaczyński.
Państwu list, jaki skierował do Państwa Grażyny i Bogdana Królik premier Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, pragnę szczerze podziękować Państwu za zorganizowanie w Chrzypsku Wielkim corocznego święta tulipanowego, w trakcie którego nastąpi uroczyste nadanie imienia nowej odmianie tulipanów o nazwie Lech Kaczyński. Przy tej okazji ze wzruszeniem wspominam chwilę radości, jakimi podzieliła się ze mną trzy lata temu moja bratowa, świętej pamięci Maria Kaczyńska, gdy jej imieniem nazwano odmianę tulipana w jej ulubionym beżowym kolorze. Tak piękny tulipan. Pamiętam jej słowa pewne, pełne zachwytu. Dzisiaj do Marii Kaczyńskiej dołączył Lech Kaczyński. Odmiana tulipana, która, jak zapewniają hodowcy, w porze zakwitania spotykać się będzie co roku z Marią Kaczyńską.
Szacunek budzi każda forma uczczenia pamięci ludzi, którzy tak jak świętej pamięci Lech Kaczyński, prezydent Rzeczypospolitej, jak wielu innych udających się do Katynia, polegli na służbie ojczyźnie. Takim właśnie niecodziennym wyrazem hołdu dla ofiar tragedii smoleńskiej jest dzisiejsza uroczystość, za co raz jeszcze dziękuję zarówno jej organizatorom, jak i holenderskim hodowcom tulipanów, bez których wieloletniej pracy nie moglibyśmy się cieszyć nowymi odmianami tulipanów. I choć mój ulubiony poeta, którego ostatnio zakazano mi cytować, w jednym ze swoich esejów opisywał czas chwały tulipanów jako historię jednego z ludzkich szaleństw, możemy być spokojni. Gorzki zapach tuliman, tulipanów przeminął bezpowrotnie. Pozostają elegancja i wytworna zaduma tych pięknych kwiatów. Pozostają Maria i Lech Kaczyński. Pozostanie nasze nad nimi skupienie i kontemplacja. Bardzo Państwu dziękuję.
Panowie Robert Zandbergen, Simon Pennings, Twan van Poppel.
Uh, therefore, um, uh, we are very proud to uh, be here today with um, uh, Mister Simon Pennings, Mister Krulik, Mister Thomas, people of uh, Mister Twan van Poppel, and myself um, to baptize this tulip today um, named uh, Lech Kaczyński.
Dlatego jest to wielki zaszczyt teraz ochrzcić nowy gatunek tulipana mianem Lech Kaczyński razem z wymienionymi tutaj wszystkimi gośćmi.
We uh, do this in the honor not only for Mister Kaczyński, who uh, tragically, together with Maria Kaczyńska and many others, uh, lost their lives in the tragedy, um, but this baptizing is in the name of Lech Kaczyński, but mainly also for all the other victims who were there, who lost their lives so tragically at uh, the plane crash.
Chrzcimy ten nowy gatunek tulipana nie tylko, żeby uczcić pamięć Lecha Kaczyńskiego, ale również wszystkich Polaków, którzy zginęli w tragedii w Smoleńsku.
Um, therefore, also on behalf of all the people over here, um, we are very proud again to baptize this beautiful, strong, but mainly statual tulip, um, Lech Kaczyńska, here today at the premises of uh, Mister Bogdan Krulik.
Dlatego mamy nie, niezwykłą przyjemność ochrzcić nowy gatunek tulipana, tak bardzo piękny, oddający siłę, siłę i przepiękno właśnie wszystkich wymienionych tutaj osób.
And uh, therefore we'll now put the last champagne in honor and respect of Mister Kaczyński and all the victims who died, and from the Dutch people, all the people in Holland, not only me, towards all the people and you in Poland, to put this champagne and therefore baptize the tulip officially. Dziękuję.
Dlatego jeszcze raz wznosimy szampana po to, żeby uczcić pamięć i wznieść jeszcze raz toast za tą wspaniałą chwilę.
Ale był rzeczywiście patriotą i należy mu się dzisiaj ten piękny dar w postaci tulipana, który, jak Państwo by z bliska się przyjrzeli, ma taką małą koronę, czyli jakby dla prezydenta czy głowy państwa. I gratuluję hodowcom, że wyhodowali tak wspaniałą odmianę. Dziękuję.